W ostatnim odcinku skupiliśmy się na aspekcie wizualnym kreskówek, wybierając najpiękniejszą Miss. Jeżeli jesteście ciekawi, kto wygrał, to zapraszam do kliknięcia w kartę. W dzisiejszym natomiast skupimy się na dźwięku, na melodii, a może raczej na muzyce. Najprościej mówiąc, będziemy zgadywać openingi z kreskówek na podstawie dźwięku. I to w dodatku na ślepo, tak bym nie mógł niczego podejrzeć i by wyostrzyć mój zmysł słuchu. Ogromne podziękowania w tym miejscu należą się Hanysowi, który nie dość, że rzucił pomysł, żeby nagrać ten odcinek, to jeszcze przygotował większość piosenek, które za moment usłyszymy. Ogromne podziękowania również dla Predatora, który dostarczył na ten odcinek zarówno laptopa, jak i solidne słuchawki. Linki do nich znajdziecie w opisie, a teraz zaczynamy! No i jestem gotowy, możemy zaczynać. Mam nadzieję, że wy też jesteście gotowi i że będziecie zgadywać razem ze mną w komentarzach. Obok mnie siedzi Przemek, on będzie puszczał i zmieniał kolejne piosenki, a z racji tego, że są to kreskówki z dzieciństwa, program też mamy z dzieciństwa, oldschoolowy Winamp, także lecimy z pierwszą piosenką.
Świat jest w niebezpieczeństwie. Gaja, dobry duch Ziemi, nie może dłużej patrzeć, jak niszczymy naszą planetę.
Wiem, co to jest. Gaja, już wiem, już wiem. No przecież, no przecież, ale jeszcze kawałek przesłucham.
Kropka Ziemian dostaje od niej magię.
Dobra, stop. Jest to oczywiście Kapitan Planeta, bardzo stara kreskówka, bardzo proekologiczna, fajna. Jeżeli ktoś z Was jej nigdy nie widział, to polecam sobie zajrzeć i w dzisiejszym odcinku pewnie znajdziecie też kilka fajnych kreskówek, których mogliście nie widzieć. Dajcie znać w komentarzach, które z nich widzieliście, a które nie. Tymczasem dwójka.
Szafa gra.
Świat według Ludwiczka! Świat według Ludwiczka! O tak! O tak! Dobra, stop! Stop, to jest Świat według Ludwiczka. Uwielbiałem tą kreskówkę w dzieciństwie. Uwielbiałem opowieści taty Ludwiczka, czyli Andy'ego Andersena, który opowiadał o wojnie i o tym, że on wymyślił, że sałata jest zielona. Jezu, to jest piękna kreskówka. Zdradzę wam nawet wstydliwy sekret. W dzieciństwie byłem jeszcze trochę mniejszy, jeszcze bardziej okrąglutki niż teraz i tata złośliwie mówił do mnie Ludwiczku. <laughs> Serio. Kolejna.
W roku 2087.
Stop! Teknoman! To jest Teknoman, ale puśćmy jeszcze kawałek. Dowodził nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogli mu się przeciwstawić. Ej, stop, stop, stop! Hanys wyciął wszystkie momenty, gdzie jest powiedziany tytuł kreskówki, bo tam było takie Teknoman w tym momencie i to było ucięte. Hanys, Mistrzostwo Świata, te openingi są przepiękne, a Teknoman to naprawdę chyba było moje, na pewno było to w top 3 kreskówek mojego dzieciństwa i leciało na Fox Kids. Dobra, lecimy dalej. Piękna sprawa. A to? Dużo dźwięków. Znam to na pewno, na pewno to oglądałem. Tiram. Tap ti dab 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 tirau. Dab dam tara ta tam tara. Dobra, stop. Nie mam pojęcia, co to jest. Jestem pewien, że leciało to albo na Fox Kids, albo na Cartoon Network. I jestem pewien, że to oglądałem, więc pewnie zaraz zrobię wielkie wow. Przemku, proszę powiedz.
Kleszcz, no tak. Niebieski superbohater, parodiowe przedstawienie uniwersum, może nawet marvelowskiego, bo tak trochę ich parodiowali. Było to dość zabawne, dość fajne, czasami miało nawet morał. To są kreskówki, które cenię. Naprawdę Kleszcz był fajną kreskówką, ale nawet jak na tamte czasy trochę głupkowatą, więc jak ktoś chce coś luźnego, polecam Kleszcza. Lećmy z kolejną.
Ta jest dumny, nie wiesz nawet jak!
Ty, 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 ty. I znowu powycinał, znowu powycinał. Dobra, stop. To jest Krowa i Kurczak. I powiem wam, że ta kreskówka do dzisiaj trochę mnie przeraża. Po pierwsze, rodzice krowy i kurczaka, te takie dwie sylwetki, które były tak naprawdę samymi nogami. Ten diabeł skaczący na swoich, ocenzurowanych mam nadzieję w tym miejscu, czterech literach. Wtedy nie bali się pokazywać takich rzeczy w telewizji. No, ale było to trochę creepy. Wydaje mi się, że to była kreskówka troszeczkę creepy. No, ale znam, oglądałem. Next.
Zamknięte na wieki. Miej na to baczenie, śmiertelny człowieku. Gdy wieko uniesiesz z próżnej ciekawości, 13 demonów hula na wolności.
Ale mrocznie. Hula na wolności. Znam też. 13 demonów. Dobra, stop. Scooby-Doo i 13 demonów. To była ta seria bajki Scooby-Doo. Podejrzewam, że Scooby-Doo było wiele serii. Mam rację?
Tak.
Tak, Scooby-Doo tam było takie, że otworzyli sobie tą szkatułkę i demony uciekły i cała ekipa oczywiście latała, ich szukała. No ale jak wiadomo, Shaggy jest overpowered, więc wszystko było zawsze gładziutko. <clears throat> Shaggy, czyli kudłaty, nie wiem, pewnie znacie te memsy. Dobra, lecimy dalej. Łap gołębia. Łap gołębia. Stop, to jest łap gołębia. Mam rację?
Bardzo możliwe.
Dustrey i Musley. To jest chyba ta dwójka z samolotu. A upewnisz się, Przemo, w Google'ach? Dobra, wychodzi na to, że to ta kreskówka, o której mówiłem. Next.
By sławnym być, portek nie musisz mieć.
To żadna jest tajemnica. Być, a gwiazda tu lśnić. I wycięte? Jam Łasica. Jak najbardziej. Jam Łasica. Jam Łasica to jest kreskówka z tego samego uniwersum, co Krowa i Kurczak. Tam też działy się tak zwane crossovery, czyli te postacie się przenikały między kreskówkami. Tutaj główną postacią był oczywiście tytułowy Jam Łasica i pawian, który podobnie jak diabełek z poprzedniej kreskówki również latał bez portek. I to też było w telewizorni i to dla dzieci. Next. Wiem, aż się dziwię, że mi tak to długo zajęło. Dobra, stop. To jest oczywiście Ed, Edd i Eddy. Tak?
Tak.
Jak najbardziej. I w poprzednim odcinku dotyczącym kreskówek, o którym wspominałem na początku, też były postacie z tej kreskówki. Dobra, next.
Spider-Man. Stop. Spider-Man, koszulka Marvela zobowiązuje. Jest to oczywiście Spider-Man. Jak dobrze pamiętam, to na Fox Kids leciał on o godzinie 15 i chyba później zmienili na godzinę 15:30. Zawsze schodziłem z podwórka, żeby obejrzeć Spidermana i do dziś go oglądam. Jestem z tego dumny. Spider-Man jest super. A Hanys mówił, że nie zgadnę wielu. No to zobaczymy, czy dalej będzie trudniej.
Szanowni Państwo, czas na film! W roli głównej
Chojrak, tchórzliwy pies. Stop. Chojrak, tchórzliwy pies. Bajka też taka z kategorii trochę straszne, trochę creepy. Główną postacią jest Chojrak, czyli różowy piesek. Jest tam też sympatyczna babuszka, która o tego pieska dbała. Jest Eustachy Motyka, czyli mniej sympatyczny dziadek, który zawsze tego pieska gnębił. Ale kreskówkę jak najbardziej pamiętam. Chojrak, tchórzliwy pies. Kojarzę. Czekajcie, co to było? Tu się muszę zastanowić. Oglądałem to na bank. Dobra, wiem. Stop. Nie jestem pewny, ale tak na 80% Bliźniaki Kramp?
Tak.
Ha! Bliźniaki Kramp. Okej. Okej, no dobra. Tak, udało się. Next. Ty. Dobra, stop. X-Meni. To byli X-Meni, tak?
Tak.
Musieli być. Next. A to co? To jakaś mniej popularna kreskówka. Coś mi mówi ta melodia. Okej, nie wiem, poddaję się, na pewno leciało to na popularnych kanałach, ale nie mam pojęcia co to i pewnie to oglądałem.
X-Men Ewolucja.
Ha, a tak się napinałem przy tym Marvelu i nie zgadłem X-Mena. No dobra, no fail. Dobra, stop. To jest Batman w odnowionej wersji. Batman przyszłości, jeżeli chodzi dokładnie o tytuł.
Dokładnie.
No i jak widzicie, z DC też nie jest mi obce. Ej, chyba całkiem nieźle sobie radzę. Powiem wam, że te wszystkie kreskówki wracają mi w tym momencie przed oczami. Jak słyszę te openingi, to jest najbardziej nostalgiczny i najpiękniejszy odcinek, jaki nagrałem. A jak wam się podoba, pamiętajcie o łapkach w górę oczywiście. Cóż to jest? Kojarzę. Tam było coś, że adoptowali go ludzie, że zleciał z innej planety, żeby walczyć ze złem. Strasznie brzmi to jak Superman, ale obstawiam, że to niekoniecznie musi być Superman. Więc tak na 30% z racji tego, że nie mam lepszego strzału, Superman?
Masked Rider. Zamaskowany jeździec.
Zamaskowany jeździec. Kurczę, nie mogę sobie przypomnieć tej kreskówki, ale pewnie ją widziałem. Dobra, next.
Nazywam się Marshall Teller. Moja rodzina przeprowadziła się tutaj z New Jersey.
Z New Jersey, ho, ho.
Może poza tymi śmiechami pan Elvis Presley.
Dobra, stop! To jest miasteczko Indiana... Indiana coś tam. Indie. Były dwa takie seriale. Jeden z nich to była Gęsia Skórka na podstawie serii nowelek, jak się nie mylę, czy tam powieści. I była bardzo straszna. I to była druga taka kreskówka, która też była bardzo dziwna, wręcz trochę psychodeliczna. Jak ona się nazywała? Coś z Indii. Nie powiem dokładnie tytułu, ale strzelam, że Miasteczko Indiana.
Eerie, Indiana, dziwne miasto.
Eerie, Indiana, dziwne miasto. No, byłem blisko, ale uznajmy, że nie zaliczone, bo nie podałem takiego dokładnego tytułu. Gęsia Skórka, stop. O tym mówiłem przed chwilą. To jest Gęsia Skórka. Coś z robotami? Co to jest? Kojarzę melodię, ale... Teraz taki ambient wjeżdża, że taka rosnąca. I teraz coś złego wjeżdża, jakiś taki evil soundtrack. O, czy ja sobie przypomnę? Dobra, stop. To, co mi najbardziej teraz świta, to to, że może być to Fantastyczna Czwórka?
Nie. Iron Man.
Kurde. Iron Man, ach, ale byłem blisko, bo to jest to samo uniwersum. I kurczę, znowu się wyłożyłem na Marvelu, a specjalnie sobie koszulkę dzisiaj ubrałem, kurczę. Dobra, next. Jakieś takie sympatyczne, przyjemne. Dobra, to jest Fantastyczna Czwórka, oczywiście. Tak?
Tak.
No tak. No tak, no przecież. No dobra, no to next. To jest stary opening jakiś.
Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem.
Dobra, stop!
Tutaj.
Jest to oczywiście Galactic Football, z którego jedna dama na zawsze będzie w moim dziecięcym serduszku. Tak?
Tak.
Galactic Football, super, polecam. Chociaż to jednak jest jedna z nowszych kreskówek, które pojawiały się już chyba na Jetixie. Jeszcze nie na Fox Kids, tylko już na Jetixie. Co to jest? Hanys. Coś ty to dał. Ale śmieszna piosenka. Dobra, to jest z czegoś japońskiego. Chyba. Nie wiem, pewnie... Dobra, stop. Pewnie będzie to jakiś albo Tsubasa, albo Tygrysia Maska. Nie wiem, poddaję się.
Dragon Ball.
No tak, no tak. Jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, dlaczego nie zgadłem. Ja byłem tym chłopcem na podwórku, który w dzieciństwie nie miał RTL 7 i oglądałem tylko kilka odcinków Dragon Balla. Cartoon Network, Rudy chłopiec, blond włosa dziewczynka, Psz, Laboratorium Dextera, Wiecie, o co chodzi. Zgadłem.
Cukier!
Atomówki. Pokemony.
A później jeszcze kawałek. I wanna be the very best, like no one ever was. Dum, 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 dum. Ale pokemonowego świra w ten sposób nie zaskoczysz, jak najbardziej.
Koniec.
To już wszystko?
Tak.
Wow, ej, powiem wam, że... O kurde, ale mnie światła rażą. Czekajcie sekundę. Ale zajebiście, jakie to było piękne! Dobra, moje oczy się już ogarnęły, ale umysł wciąż nie. To jest najpiękniejszy, najbardziej nostalgiczny odcinek, który pozwolił mi wrócić do dzieciństwa, jaki nagrałem. Chciałbym z tego zrobić serię pod warunkiem, że wy chcecie to oglądać, więc jeżeli tak, pamiętajcie o tym, by pozostawić łapeczki w górę. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie drugą część, wtedy poproszę Hanysa o jeszcze więcej piosenek, może z nowszych, albo jeszcze ze starszych kreskówek, albo z innych kanałów. W każdym razie bawiłem się dziś najlepiej od nie wiem ilu odcinków. Tyle udało mi się zgadnąć, tyle nie udało mi się zgadnąć. Zapraszam was na poprzednie odcinki, do subowania. To wszystko na dziś. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Idę oglądać kreskówki, serio. <laughs>